Polska przegrywa ze Słowenią trzy do jednego. To z tego, że wygraliśmy z nimi w Lidze Narodów, to z nimi wygraliśmy z nimi w eliminacjach Igrzysk Olimpijskich. Przegrywamy z nimi także zawsze. Gramy z nimi na Euro i przegrywamy z nimi po raz czwarty, to jest klątwa. Nawet jakbyśmy wygrali, jakkolwiek grali, nawet w Warszawie na Stadionie Narodowym, czy przy Spodku, czy to na Ergo Arenie, czy w Spodku Katowickim, zawsze przegramy, nieważne gdzie gramy, na Euro ze Słowenią zawsze przegrywamy. No klątwa, nawet jakbyśmy prowadzili dwa zero, to możemy stracić tą przewagę. Wygrywaliśmy jeden zero, potem dwa, potem nawet gdy prowadzimy w secie wysoko, to i tak coś się stanie, że ten mecz przegramy. Zacznijmy sobie od dwa tysiące piętnastego roku, od naszego smutnego trailera słynnego właśnie wtedy ze Słowenią. Przegrana trzy do dwóch. No, w Bułgarii graliśmy wtedy, przegraliśmy trzy do dwóch. Tutaj przegraliśmy dwa zero, zrobiliśmy straty, no i tak i tak przegraliśmy z nimi w tiebreaku. No też to był trailer taki już jesienny, późno jesienny. dwa tysiące siedemnasty rok. Jedno z finału Ergo Arena trzy zero. Tak na podkreślenie to klątwa, to jest po prostu klątwa, która się nie da zbić. Tutaj trzy zero w Ergo Arena, smutny wieczór w Gdańsku, wysoka, zła gra, porażka. I tutaj mamy dwa tysiące dziewiętnasty rok, mistrzostwa, graliśmy ze Słowenii, tutaj Hiszpania przyszliśmy, Niemcy ładnie i tutaj trafiamy na Słowenię. Przegrywamy pierwszy set minimalnie, drugi set wygrywamy minimalnie, trzeci set przegrywamy tak sobie i no i czwarty set po gonitwie, próbowaliśmy gonić w tym secie, ale oskoczyli nam wtedy też Słoweni, Słowianie, no i przegraliśmy trzy do jednego w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Lublanie. I przychodzi dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Chcemy tą klątwę w końcu przebić. Do czterech lat sztuka mówimy. Gramy na Spodku, no to się musi udać. Gramy w półfinale, no musimy się zrewanżować, nie ma jakiej opcji. No owszem, wygrywamy pierwszy set. Wysoko. Mówimy tak. No zajebiście jest. Po prostu jest zajebiście. Wygramy to, no. Na luzie, drugi set. Nawet coś tam jak może mamy problemy, tam gramy jak równy z równym, ale potem przychodzi moment takiej właśnie tej dogrywki i dodatkowych punktów, musi być dwa punkty przewagi, to nerwówka ogromna, ogromna, taką koncentrację. Przy tym jak wychodzimy raz, wychodzimy na prowadzenie, jesteśmy, mamy piłkę meczową, raz Słowenia ma piłkę meczową, raz my mamy piłkę meczową, wychodzimy, mamy, Słowenia ma piłkę meczową i tą piłkę meczową trafia, jakby przegraliśmy ten moment drugiego seta. No i to chodzi trzeci set, my wychodzimy Niby wychodzimy ze Słowenią jak równy z równym w tym drugim secie, ale wychodzi taki moment po czwartym punkcie, że zaczynamy się nawet oddalać i powoli no, us-, uspili nam Słoweńcy w tym trzecim secie, który po prostu rozbili. Momentami prowadzili nawet z nimi nad dziewięcioma punktami. Dopiero w końcówce się bardziej obudziliśmy, ale i tak, i tak to nic się zmieniło, przegraliśmy wysoko ten set. Trzeci, tak samo jak my wygraliśmy z nimi pierwszy set, to tak z nami Słowenię trzeci i było już dwa do jednego. Było nerwowo, wiedzieliśmy, że musimy się żeby doprowadzić do tiebreaka, no i przychodzi jeden z najbardziej dramatycznych chyba trailerów w historii polskiej siatkówki, najbardziej dramatycznych, który się kończy dramatem, no ale to powiem zaraz. Ładnie prowadzimy grę, gramy jak równy z równym. No jak gramy jak równy z równym, mamy ładne zagrania, no i przychodzi tak po piętnastym punkcie budowa i niestety ma odskakiwać Słowenii. Po dziesiątym punkcie już na piętnaście jedenaście wychodzimy, dalej od, od, odskakujemy na dalej. Zobaczcie sami sobie na te statystyki, mamy tutaj czwarty set. Odskoczyliśmy no tutaj na piętnaście jedenaście, potem znowu tracimy koncentrację, dwa punkty tracimy. Tutaj nagle te dwa punkty tego mamy na plus, potem znowu tracimy koncentrację. I mamy punkt. Tracimy punkt, punkt. Mamy, gdzieś jest tylko punkt dla Słowenii, my się jakoś otwieramy jakimś fartem na dziewiętnaście siedemnaście, dziewiętnaście osiemnaście i remis nagle. Nagle to odrobili się obudziły i od tego właśnie momentu dziewiętnaście dziewiętnaście zaczęło się bardzo nerwowo. No i się zaczęło gra jak równo z równym. Raz tak, raz tak. Dochodzi moment, kiedy jest dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć i jest strasznie nerwowo. Mamy piłkę meczową, setową. Mamy to, ale jednak błąd pozwala na to. I tutaj, proszę Państwa, robi się nerwowo. dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć. Gdybyśmy ten myślę, że jakbyśmy to tutaj walnęli, to byśmy mieli tiebreaka, ale nie mieliśmy tego tiebreaka. Było dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. <laughs> A ten dwadzieścia sześć dwadzieścia pięć do Słowenii. I gdzieś są mi te nerwy, ale wiadomo, że jak jesteśmy zmobilizowani i musimy dogonić, odbić, uratować tę piłkę meczową, to robimy to dwadzieścia sześć dwadzieścia sześć. Ale kto by się spodziewał, że to robiona piłka meczowa będzie jedyną taką jakimś szczęściem. No tutaj siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. No tutaj w ogóle były jakieś katastrofalne. I jest na trzydzieści piłka setowa dla Słowenii, proszę Państwa. Słowenia nie. To było przy momencie ty. O.
Powiem, kiedy to było. trzydzieści jeden trzydzieści jeden. Jest piłka setowa dla Słowenii. Proszę Państwa, Słowenia już się cieszy z półfinału. Już się cieszą z półfinału. I jest challenge. I mamy, proszę Państwa, dwadzieścia trzy, dwa, trzy, dwa, trzy, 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 trzydzieści trzy do trzydziestu trzech. Potem Słowenia, no robi coś takiego, że nie potrafimy wyjść na prowadzenie. Mamy piłkę, ale Słowenia ma takie coś, no to piłkę odbija, no znowu mamy piłkę meczową dla Słowenii. Proszę Państwa, na spokojnym krokiem to odbijamy, jest dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery, no i robimy coś takiego. trzydzieści cztery trzydzieści cztery, no że znowu Słowenia coś robi takiego, że blokuje odbijanie, mamy w ogóle szans. Potem jak Słowenia przyjmie, też ostra gra w ogóle w powietrzu, po tym challenge'u ostra gra w powietrzu, ale jednak dla Słowenii mamy trzydzieści pięć do trzydziestu czterech. trzydzieści pięć do trzydziestu pięciu, to proszę Państwa, kolejny challenge. trzydzieści pięć do trzydziestu cztery, to jest piłka setowa dla Słowenii i jest kolejny challenge. Słowenia się znowu cieszy już, proszę Państwa, ale challenge taki bardzo, bardzo długi, trwał chyba ponad pięć minut. Kibice tutaj mocno no i ja bym wiedziałem, że to będzie piłka nasza, ale jest kolejny raz się nam upiekło, kolejny raz i proszę Państwa, trzeci raz nie możemy tego sfrajerzyć, nie możemy tego spieprzyć, ale to jest klątwa, tutaj musi coś się wydarzyć. No i mamy, proszę Państwa, trzydzieści pięć trzydzieści pięć, kurde! No myślę, że to teraz ktoś i tutaj przychodzi moment, tutaj blok, nagle kurde, Słowenia znowu zdobyła punkt i się tak wkurzyłem, ja nie mogę, to nie może być w ogóle prawda. To jest niesamowity set, co tu się odwalała. trzydzieści sześć trzydzieści pięć. No i przychodzi moment, kurde, no jesteśmy w kropce, nerwy są niesamowite, wszyscy są po prostu zawrzani, no. No to trzydzieści siedem, trzydzieści pięć i kurde. Już, już mówiłem to przy wyniku, przy tych dwóch innych challenge'ach, to już jest koniec, idziemy do domu, no i gram. No nic nie mówiłem, ja wiedziałem, że to skończy, ale jeszcze, jeszcze, może tam się jeszcze upiecze trzeci, no wiadomo, nie. Na trzy razy się nic nie zdarza, do trzech razy sztuka, też challenge'ami, do trzech razy sztuka nam się nie udało, ale do trzech razy sztuka Słowenia ze szczęściem, czyli challenge'ami się udała. I ona na klątwa, którą jednak ta Słowenia przebija, do czterech razy sztuka też nie. Do czterech razy sztuka też nie, proszę Państwa, nie ma tego. Spodek katowicki zamarł. Niesamowicie długi set, ten set trwał ponad godzinę. Cała dogrywka w tym secie czwartym to trwała chyba z pół godziny to najmniej. czterdzieści minut. Takie długie przerwy były. Chyba z półtorej godziny trwał ten właśnie oto set.
Ale dramatyczny dla nas. Skończony. Mogło się u nas poszczęśliwić po tym właśnie challenge'ach, ale jednak ta dramaturgia, ten niesamowity długość tego setu, ta walka też nie pomogła. Słowenia robi takie coś, że tak nawet to jest remis, to i tak robi sobie, że wyjdzie na prowadzenie, my tą piłkę meczową, a potem jesteśmy pod kreską i popełniamy błędy, nawet najlepiej popełnia błędy Leon czy Kurek, no i przegrywamy przez ze Słowenią po raz czwarty już. Przegraliśmy z nimi w piętnastym roku w jednej czwartej finału, w jednym ósmej finału na Arenie cztery lata temu w Gdańsku. Przegraliśmy także z nimi dwa lata temu w Lublanie na mistrzostwach w półfinale. Tutaj graliśmy jednak dużo gorzej, bez Kurka, a tutaj Spodek po, po najlepszym meczu i po dramatycznym secie, jednym z historycznych chyba setów, przegrywamy z nimi trzydzieści siedem do trzydziestu pięciu po tym jak tak się nam upiekało z challenge'ami. Powinniśmy w końcu wyjść na prowadzenie, a jednak Słowenia była tak na to prowadzenie wychodziła. Są wielkie emocje, wielka gra, ale nie pomogła. Odpadamy, gramy o trzecie miejsce, ale to tak nas, nas nie jara twardo. Jednak granie na złoto, ale mały finał trzeba wygrać, też wierzymy, ale jednak zdobycie brązowego medalu nie cieszy tak bardzo jednak, jak nawet porażka w finale. No tak, powiem szczerze, no. Szkoda, szkoda naprawdę Polski, ale już pamiętamy, że z Francją wygraliśmy trzy, dwa lata temu, ale co z tego, drugi raz jak wygramy, to fajnie by było, ale no fajnie było. Się cieszę, no lepiej byłoby schodzić z brązowym krążkiem niż czwartym miejscem, ale bardzo szkoda meczu ze Słowenią kolejny raz. Obojętnie byśmy grali, tak klątwa. I coś mi się wydaje, że za dwa lata widzimy się w tym samym miejscu, z tymi samymi nastrojami. Przegramy ze Słowenią, nie wiadomo, a w finale przegramy z nimi. I my się widzimy właśnie w tym samym miejscu. Ja się żegnam. Do usłyszenia. Cześć! Ale będziemy mistrzami świata. Będziemy mistrzami świata.